Cześć kochane, zapraszam Was dzisiaj na największy przegląd kosmetyków do makijażu z Action. Jest to przegląd, który stworzyłyście tak naprawdę Wy, bo przejrzałam cały internet wzdłuż i wszerz. Przeczytałam tysiące Waszych opinii, obejrzałam dziesiątki filmów z testami i wybrałam te kosmetyki, które odpowiadają Wam najbardziej. Mam nadzieję, że po tym filmie same wypróbujecie te produkty i znajdziecie dla siebie jakąś perełkę. No i oczywiście pokażę Wam też świetne gadżety kosmetyczne. Zatem jeśli jesteście gotowe, no to lecimy. Przegląd kosmetyków z Action zaczynam od tego cudownego matowego podkładu marki Max and More. Waszym zdaniem niczym nie odbiega od podkładów dużo droższych firm. Plusem jest fajne opakowanie, bo zobaczcie, od razu widać jego realny kolor. U mnie znalazłam pięć kolorów do wyboru. Podkład wygląda dobrze na twarzy, w dodatku ma świetne krycie, jest zastygający i długotrwały, ale też nie wygląda sucho. Wykończenie ma satynowo-matowe, widać też taki delikatny błysk. Ma taką konsystencję musu, którą dobrze się rozprowadza. Kryje dobrze, więc idealnie nadaje Wam się na co dzień. No, zdecydowanie nie wygląda jak tani podkład. Jest to chyba jeden z najpopularniejszych kosmetyków do makijażu z Action, które polecałyście, bo aż trudno uwierzyć, że tak świetny produkt można kupić w tak niskiej cenie. Ale jednak ta perełka kosztuje zaledwie sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. Kolejną kosmetyczną perełką z Action jest ta oto baza pod makijaż. Posiada efekt matujący, według Was świetnie zakrywa pory i takie drobne zmarszczki, ma przyjemną, lekką konsystencję i zostawia skórę mocno wygładzoną. Jego cena to niecałe dziesięć złotych. Polecacie także mgiełkę w sprayu do utrwalania makijażu. Kiedy macie już nałożony makijaż, spryskujecie nim twarz i mgiełka ta zdecydowanie przedłuża trwałość waszego podkładu, jak i całego makijażu. Przy tym daje takie satynowe wykończenie. Dodatkowo waszym zdaniem nie jest lepki, więc jak na przykład macie rozpuszczone włosy, to wreszcie, jak to się dzieje w przypadku innych mgiełek, nie przyklejają wam się włosy do twarzy. I dodatkowo jeszcze nawilża, warto się na niego skusić, bo jego cena to zaledwie siedem złotych. I tu mamy już kolejne polecenie, zdecydowanie jest to wasz hit. Puder brązujący i rozświetlający, który doskonale utrzymuje się na twarzy cały dzień. Rozświetlacz daje taki subtelny efekt rozświetlenia, jakby skóra, wiecie, była taka delikatnie nawilżona. Jest to idealny produkt dla tych z Was, które lubią taki delikatny efekt makijażu. Nie widać po nim żadnych drobinek. Tak w ogóle to w Action na dziale kosmetycznym najwięcej zobaczcie produktów właśnie tej marki Max and More i oprócz niewielkich cen i myślę dobrych jakościowo produktów, ma ona jeszcze jeden plus. Zobaczcie, kosmetyki są jak widzicie nienaruszone, bo mają takie opakowanie, że nie można tam ich otworzyć wcześniej niż po zakupie i jest to ich ogromna zaleta, bo ani nie są popalcowane, ani wybrakowane, jak w przypadku tych niezapakowanych produktów innych marek. Także fajna sprawa, myślę. Dobra, a wracając do naszych hitów, ten bronzer kupicie za niecałe siedem złotych.
Bardzo chwalicie także ten korektor w płynie marki Max and More. Bardzo dobrze się rozprowadza, ładnie rozjaśnia okolice pod oczami, nie wygląda tak sucho i ma takie lekko świetliste wykończenie. Macie trzy kolory do wyboru, ciemny beż, jasny piasek i jeszcze miód, a jego koszt to niecałe pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. A teraz chciałabym Wam pokazać hit internetu, czyli te niesamowicie popularne pudry. Ostatnio nawet są określane jako wiralowe, bo ich popularność następuje no niesamowicie szybko. Są bardzo polecane i to dosłownie w błyskawicznym tempie. Piszecie, że ładnie wyrównują strukturę skóry, wygładzając ją i delikatnie kamuflują rozszerzone pory. Dodatkowo dają piękny efekt zmatowienia, więc idealnie nadają się na przykład do skór tłustych i mieszanych. U siebie znalazłam jedynie dwie wersje, arbuzową i jagodową, ale możecie też poszukać u siebie wersji mango, truskawkowej, wiśniowej czy kokosowej. Według Was ten kokosowy wygląda nawet identycznie jak puder marki Revolution. Ostatnio naprawdę było ciężko je dostać, bo dosłownie znikały w jednej chwili i chyba ta popularność przyrosła Action, bo przez chwilę były w ogóle ciężko dostępne, ale z tego co widzę po fanpage'ach sklepów Action, to w całej Polsce wszędzie już uzupełniają te braki, więc chociaż jakieś tam dwa zapachy powinny u Was być na stanie. Warto, kochanej, wypróbować, bo cena naprawdę zachęca, kosztują niecałe dziewięć złotych. Z kosmetyków do makijażu z Action polecacie także szminki. Uważacie, że w niczym nie są gorsze od dużo droższych marek. I tu znowu pochwalę markę Max and More za świetny pomysł z opakowaniem. Dostajemy pełnowartościowy i nienaruszony produkt. W dodatku zobaczcie, jak świetnie widać kolory szminek. Tu mamy na przykład naprawdę piękną czerwień i słuchajcie, jest sporo kolorów do wyboru, więc myślę, że każda z nas znajdzie coś dla siebie i ich cena to zaledwie sześć złotych i pięćdziesiąt groszy. Na uwagę zasługują także te cudowne pomadki w płynie. Są idealne na co dzień, wysychają do matu i zobaczcie, w jakich pięknych kolorach je kupicie. Natknęłam się nawet na opinię jednej youtuberki, która testowała ten produkt. Stwierdziła, że jest to jedna chyba z jej najlepszych pomadek w płynie, jaką miała, bo wytrzymuje na ustach większość dnia i wiecie, nie musi się martwić, jak coś zje, że będzie musiała tam cokolwiek poprawiać. Same spróbujcie i ocencie, bo pomadki kosztują zaledwie pięć złotych. Jeśli lubicie podkreślać usta, to zdecydowanie musicie się skusić na ten zestaw pomadek z marki Max and More. Zestaw jest w takim ładnym pudełku i zobaczcie jego środek. Znajdziecie tam aż sześć sztuk pomadek w przepięknych kolorach i za ten zestaw zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Przechodzimy teraz do kredek do oczu z Action. W zestawie znajdziemy tutaj trzy sztuki. Wasze opinie o nich są naprawdę identyczne. Piszecie, że kredki są miękkie, że dobrze się nimi maluje, że długo się utrzymują i fajnie tak akcentują oko. Cena jest niesamowita, bo za te trzy sztuki zapłacicie niecałe pięć złotych.
Świetnie sprawdza Wam się też ten eyeliner. Aplikator jest twardy, więc łatwo Wam zrobić nim precyzyjną kreskę. Nie rozlewa się, nie odbija na powiece i naprawdę jest przyjemny w aplikacji. Jego koszt to niecałe pięć złotych. Z działu kosmetycznego Action polecacie także ten eyeliner w żelu i znowu tu mamy te genialne opakowanie. Słuchajcie, może jestem nudna, ale naprawdę fajnie wiedzieć, że nikt nam wcześniej nie otwierał i nie dotykał w kosmetyku. W zestawie mamy pędzelek i jeśli już o nim były tam różne opinie, jednym z Was pasował, innym nie, to już o produkcie pisałyście w większości w samych superlatywach, że jest trwały, świetnie napigmentowany i wydajny. Zapłacicie za niego niecałe pięć złotych. Kolejnym hitem internetu są te kredki do makijażu z Action. Możecie je użyć zarówno do oczu, jak i do ust. W zestawie macie aż dziesięć przepięknie napigmentowanych kolorów. Mają taką kremową strukturę, więc łatwo się nimi maluje. A w dodatku są wegańskie. Także zobaczcie, jak możemy zaszaleć z tymi kolorami na linii wodnej oka. Waszym zdaniem są genialne, bez dwóch zdań, no i też cena. Zapłacicie za nie niecałe dziesięć złotych. Także jedna kredka za złotówkę, słuchajcie, aż żal nie spróbować. Na dziale kosmetycznym Action znajdziecie też te kolorowe eyelinery, a właściwie są to takie zwykłe, wykręcane konturówki. W zestawie są cztery soczyste kolory. Kredki łatwo się wykręca, macie tam jeszcze gąbeczkę na ich końcach, dzięki czemu łatwo się je rozciera. Są idealnie miękkie i bardzo trwałe. Jeśli lubicie kolorowy makijaż, to koniecznie musicie je wypróbować, bo jak zwykle cena jest świetna. Za zestaw zapłacicie trzynaście złotych i pięćdziesiąt groszy. Jeśli będziecie w Action, to zwróćcie też uwagę na te konturówki do ust. Kosztują zaledwie pięć złotych, a są dostępne w kilku kolorach. Kochane, jeśli jesteście tu tylko przypadkiem, gorąco Was zachęcam do subskrypcji, będziecie na bieżąco z nowościami z Action i nic Wam nie umknie. Jesteście zachwycone też tym żelem do brwi. Sam żel jest mocno napigmentowany i bardzo wydajny. Szczoteczka dobrej jakości, więc jej aplikacja jest przyjemna. Żel daje bardzo ładny, naturalny wygląd brwiom i kosztuje pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Ten produkt jest bardzo ciekawy, to gęsty żel barwiący brwi. Zastyga on i ściąga się go jako maseczkę peel off. Waszym zdaniem daje bardzo naturalny efekt podobny do makijażu permanentnego lub henny pudrowej. Twierdzicie, że to praktycznie ten sam produkt, co dziesięć razy droższy Maybelline New York Brow Tattoo Peel Off. Myślę, że warto to sprawdzić, bo kosztuje zaledwie pięć złotych. W Action znajdziecie także całą masę paletek z cieniami różnych marek. Pokażę Wam kilka z nich. Na początku ten duży zestaw, który myślę idealnie sprawdzi Wam się też na prezent i kosztuje niecałe czterdzieści cztery złote.
Ta paletka skradła za to moje serce. Znajdziecie tam aż czterdzieści osiem sztuk cieni w zdecydowanie takich delikatnych kolorach, więc jeśli lubicie właśnie delikatny makijaż, koniecznie musicie na nim zwrócić uwagę. Jej cena to niecałe trzydzieści złotych. Bardzo sobie też cenicie produkty z Fab Factory i tu dwie piękne paletki za niecałe dwadzieścia trzy złote. Kochane, jeśli lubicie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście odracamy te, które nam się też nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić, albo chcecie się też podzielić swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej znajdziecie w opisie filmu. Polecacie też te paletki z marki Revolution. Czasem w Action pojawiają się znane marki w niższych cenach niż na przykład w Hebe czy w Rossmannie. Są to pełnowartościowe produkty tych marek, ale musicie na nie polować, bo pojawiają się jakieś konkretne produkty i są tylko przez jakiś czas. Ale ich ceny są bardzo konkurencyjne i tą paletkę na przykład kupicie za niecałe dwadzieścia pięć złotych. Nie mogę też nie wspomnieć o tej paletce z Max and More. Nie dość, że ma przepiękne opakowanie, to w środku znajdziecie naprawdę pokaźną gamę kolorów. Cienie są przepięknie napigmentowane i świetnie się blendują. I to wszystko za niecałe dwadzieścia złotych. Nie byłabym sobą, gdybym przy okazji nie pokazała Wam świetnych akcesoriów do makijażu, jakie znajdziecie w Action. I przede wszystkim hitem są te płatki do makijażu do wielokrotnego użytku. Kochacie je za miękkość, za kształt i za bardzo praktyczny woreczek, w którym możecie od razu je wyprać w pralce. Świetny produkt za niecałe dziesięć złotych. Dostępne są także takie gąbki oczyszczające, idealne do demakijażu. W zestawie są dwie sztuki i kosztują pięć złotych. A jeśli nie lubicie się z małymi płatkami, to może warto przetestować tą chusteczkę, która oczywiście jest do wielokrotnego użytku za trochę ponad cztery złote. Taką opaskę też warto mieć u siebie, nie tylko do makijażu, ale też do nakładania maseczek. Idealnie poskromi Wasze włosy przy zabiegach. Macie kilka fajnych wariantów kolorystycznych i zapłacicie za nie niecałe pięć złotych. Gorąco polecacie też gąbeczki do makijażu z Action. Chyba najpopularniejsze są też w dużym opakowaniu. Niestety u mnie już ich nie było, ale z tego co pamiętam były w niesamowicie niskiej cenie. A te pojedyncze są za niecałe cztery złote, dostępne w kilku kolorach. W Action znajdziecie też te urocze pędzle do pudru za niecałe sześć złotych. Polecacie też pędzle do makijażu, jest tu ich trochę do wyboru. Za ten zestaw pięciu sztuk zapłacicie niecałe czternaście złotych, same przyznajcie, że świetna cena. A tu jeszcze pędzle z takim magnetycznym uchwytem, ciekawa sprawa, za niecałe osiemnaście złotych. Dobre opinie zbiera też ten zestaw z Fab Factory. Jest pędzel do nakładania produktów sypkich, pędzel do cieni, pędzel do podkładu, do konturowania i do blendowania cieni. Za pięć sztuk pędzli zapłacicie niecałe dwadzieścia dwa złote.
Będąc w Action, zwróćcie też uwagę na ten zestaw do pielęgnacji brwi. Kosztuje zaledwie osiem złotych i pięćdziesiąt groszy. Kochane, na dziś to już wszystko. Wiem, wiem, to był bardzo długi odcinek, dlatego tym bardziej Wam dziękuję, że wytrwałyście. Kto się nie znudził, dajcie proszę serduszko w komentarzu i łapkę w górę. Bardzo Wam dziękuję, że byłyście i pozdrawiam Was gorąco. Pa!